Tak, zaczynamy rozmowę dnia. Dziś pierwsze wydanie punktualnie 11:10. To też ważny czas na ważną dyskusję na temat likwidacji samych wojskowych służb informacyjnych, a także temat relacji Polski i Rosji w kontekście działań lub ich braku Antoniego Macierewicza. Dziś Państwa i moim gościem jest były szef WSI, pan generał Marek Dukaczewski. Panie generale, dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Przyznam panu, że marzyłem o tej rozmowie, bo choć nie jestem kinomanem, tak dawno, dawno temu widziałem film Służby Specjalne. Jako że kinomanem nie jestem, to tylko jakieś wybrane obrazy zapadają mi na stałe pamięci i postać Białka, czyli tajnego agenta WSI, postać wtedy aktora, ale wzorowanego na postaci Antoniego Macierewicza. No powiem panu generałowi, że do dziś ciarki na plecach mam, gdy ten film przypominam sobie na Netflixie i myślę, że ma tak też wiele młodych ludzi, którzy jeszcze nie wiedzą dokładnie, czym było WSI, ale gdybyśmy dzisiaj mieli tak obiektywnie ocenić, bazując na pana doświadczeniu, ile prawdy było w tym filmie?
No, pan Patryk Vega oczywiście sfabularyzował problemy, którymi WSI się zajmowały, ale po to, żeby przyciągnąć widownię, uzyskać efekt, jaki uzyskał. Natomiast prawdą jest, że w służbach specjalnych, jak w każdych służbach specjalnych na świecie, również w wojskowych służbach specjalnych, było bardzo wiele niezwykle interesujących operacji, zdarzeń oraz ludzi.
Czy postać Antoniego Macierewicza to postać, która buduje pytanie, czy faktycznie on ma jakieś powiązanie z Rosją? Bo gdy otwieram Twittera, gdy czytam rozmaite publikacje i naukowe, ale też publikacje politologów, to nie trudno dojść do konkluzji, że chyba jakieś powiązania tam są. Pytanie, na ile to prawda, na ile to mit.
W kategorii wywiadowczej mamy bardzo wiele źródeł informacji. Te najbardziej wyrafinowane, wymagające największej pracy i największego wysiłku, to są tak zwani nielegałowie. Oprócz tego mamy całą grupę.
Kim jest nielegal?
Nielegal jest to obywatel kraju, który ma zainteresowania wywiadowcze, który zostaje uplasowany w innym kraju w celu zajęcia pozycji lub dostępu do informacji, niezwykle dla tego kraju wysyłającego o dużym znaczeniu. Nielegał jest o tyle trudnym przedsięwzięciem plasowanie nielegała, że jest to człowiek, któremu musimy stworzyć tożsamość. Tożsamość, która będzie absolutnie przekonująca w kraju, w którym on docelowo wyląduje i ma pracować, a więc wszelkie sprawdzenia, które podejmują służby kraju wywiadowczego zainteresowania, muszą potwierdzić, że ten człowiek, z którym mamy do czynienia, czyli nasz nielegał, jest dokładnie tym człowiekiem, do którego oni mają zaufanie, czyli on nie jest związany z danym krajem, natomiast gubimy ślad jego powiązań z krajem poprzez przesyłanie go przez kilka innych krajów. Taki proces może trwać nawet kilkanaście lat. Takim przykładem Są nielegałowi rosyjscy. Nie tak dawno, bo 2 albo 3 lata temu wydalono ze Stanów Zjednoczonych dziesięcioro. Wśród nich była pani Ann Chapman, która wyszła za mąż za Brytyjczyka, była oficerem wywiadu rosyjskiego, wyszła za mąż za Brytyjczyka. Parę lat spędziła w Wielkiej Brytanii, wcześniej przeszła przez kraje anglojęzyczne. Jej życiorys był klarowny, nikt jej nie wiązał z Rosją. Potem jej mąż został skierowany do pracy w Stanach Zjednoczonych, do organizacji międzynarodowych, a ona wykonywała zadania wywiadowcze. Czyli trudno byłoby ją podejrzewać o jakiekolwiek związki z jakimkolwiek wywiadem, szczególnie z rosyjskim.
Panie
Druga kategoria to są agenci. I wśród tych agentów, to co może pana interesować, są agenci wpływu. Czyli są to ludzie, którzy zajmują na tyle wysokie stanowiska w państwie, że kraj, który ich wykorzystuje, kraj nam nieprzyjazny, nie oczekuje od nich informacji o tym, jaka będzie decyzja parlamentu w danej czy w innej sprawie, czy o wpływanie na kreowanie pewnych postaw, pewnego myślenia.
Chodzi o lobbying?
Jeżeli w interesie kraju wysyłającego jest to, żeby w naszym kraju powstały określone regulacje prawne, albo podjęto decyzje na przykład ograniczające liczebność sił zbrojnych, albo wprowadzające chaos w modernizacji sił zbrojnych, to przez tego typu osoby, tak zwaną agenturę wpływu, można tego typu działania inicjować, wprowadzając chaos w zarządzaniu państwem, wprowadzając pewien bałagan w różnych obszarach życia, bo wiadomo, że bałaganem i chaosem można zarządzać, jeżeli ma się do tego odpowiednio przygotowanych ludzi.
To czy zasadnym jest pytanie, czy postać, o której dzisiaj rozmawiamy, Antoni Macierewicz, może być takim nielegałem? Takim lobbystą rosyjskim?
Trudno oczywiście tu powiedzieć, bo fakty, gdybyśmy je zebrali, zresztą fakty już w paru publikacjach pana redaktora Piątka były zawarte, zawierają szereg danych, które pozwoliłyby taką osobę zakwalifikować jako osobę wpływającą w imieniu innego państwa na to, co dzieje się. Ale oczywiście nie można tego stwierdzić.
To jest hipoteza.
To są hipotezy, które muszą być brane pod uwagę, kiedy myślimy w kategoriach bezpieczeństwa państwa.
A czy kiedyś dowiemy się, jak było naprawdę?
No, mam nadzieję, że
Albo co by się musiało stać, żebyśmy byli pewni tej wiedzy, która dzisiaj jest przypuszczeniem, a jeszcze nie faktem, bo hipotezą.
moglibyśmy pozyskać naszego agenta w kraju, który danym agentem wpływu steruje i uzyskać informacje z zasobów archiwalnych albo z zasobów czynnej agentury. A więc musielibyśmy uplasować swojego agenta w centrali wywiadu obcego państwa lub liczyć na to, że z jakichś powodów politycznych niektóre archiwa zostaną odtajnione i takie informacje staną się własnością publiczną.
Zwykły Kowalski, gdy myśli, gdy pojawia mu się w głowie nazwisko Macierewicz, to często łączy je z katastrofą niewątpliwie smoleńską, nazywaną przez Antoniego Macierewicza zamachem. Nie jest może tak, panie generale, że ten zamach jest i na rękę Polakom, ewentualny zamach, i Rosjanom, a forsowanie tej tezy spada się tylko i wyłącznie do skłócenia polskiego społeczeństwa, co jest na rękę Rosji, a Rosja przecież nigdy nie protestowała, gdy mówiliśmy, że to był zamach, że to było morderstwo, była bomba, bo była zbrodnia. Była właśnie Rosja cicho i była głucha na tego typu zarzuty, co pozwala nam podejrzewać, że no to jest pewien taki koń trojański w polskim społeczeństwie, które ma podzielić nas od wewnątrz.
Uśmiecham się nie dlatego, że to, co pan mówi, jest czymś nierealnym. Właśnie uśmiecham się dlatego, że pana myślenie mi się bardzo podoba. To jest takie myślenie, jakie mogą prowadzić analitycy wywiadu. Obecna wojna, która może się wydarzyć, nie jest wojną, która wymaga wprowadzania własnych wojsk na terytorium obcego kraju, tak jak ma to miejsce teraz w przypadku Ukrainy. Taką wojnę można rozegrać, nie wchodząc na terytorium obcego kraju, no bo wejście na terytorium obcego kraju no to jest po pierwsze konieczność zapewnienia logistyki dla własnych sił zbrojnych, jakieś zobowiązania wobec ludności cywilnej, chociaż Rosjanie tego na Ukrainie w ogóle nie biorą pod uwagę. Ale można skłócić społeczeństwo, podzielić je i zarządzać z zewnątrz tak skłóconym społeczeństwem, doprowadzając po pierwsze do utraty zaufania przez takie państwo na arenie międzynarodowej.
Nie mamy czego zaufania.
Nie mamy zaufania. Utraty w organizacjach międzynarodowych, Unia Europejska, NATO, ostracyzm.
Nie mamy też tam kontaktu. Istotnie mamy z tym do czynienia.
Obserwujemy, ja rozmawiam z różnymi kolegami, którzy wyjeżdżali za granicę i sygnalizują, że to, co 10 lat temu spotykali entuzjastyczne podejście do nas Polaków, teraz uległo zmianie. A więc to powoduje, że wśród tych, którzy decydują o losach świata, pojawia się pytanie, czy z Polską nam po drodze? Czy Polska nie jest takim kamieniem u szyi, który nas ciągnie? I to, o czym pan powiedział, takie myślenie w strategicznie pracujących służbach oczywiście pojawiło się. Co zrobić, żeby kraj taki jak Polska, będący członkiem Unii Europejskiej i NATO, na tyle wewnętrznie skłócić, żeby wprowadzić pewien wyłom w jednolitym froncie krajów Unii Europejskiej i NATO. Dlaczego? Ano dlatego, że kiedy w 2014 roku Putin zajął dwa obwody ługański, doniecki oraz Krym, Spotkało to się z bardzo negatywną reakcją całego świata. Wprowadzono sankcje. Ale Putin nie zamierzał na tym poprzestać, ponieważ w 2013 roku na zamkniętym posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej określił, że cała część Ukrainy od Kijowa do Odessy, wschodnia część Ukrainy i wszystkie obwody tam leżące powinny być częścią Rosji po to, żeby zapewnić bezpieczeństwo Federacji Rosyjskiej. To oznacza całkowity dostęp Rosji do Morza Czarnego. W związku z tym Putin, spodziewając się, że dalsze jego kroki, które miały miejsce 24 lutego bieżącego roku, spotkają się z podobnie negatywnym stanowiskiem krajów Unii Europejskiej i NATO, trzeba w jakiś sposób osłabić. Jak to możemy zrobić? No, zainwestował kilkadziesiąt milionów dolarów w tworzenie różnego rodzaju fundacji, stowarzyszeń, finansowania partii, które wspierają politykę Putina we Francji, w Niemczech, we Włoszech. Mamy Salviniego, mamy Le Pen. Nie wykluczam, że również, nie wykluczam, że w Polsce.
A w Polsce Konfederacja.
W związku z tym jego oczekiwanie było takie, że jeżeli dojdzie do sytuacji, w której Unia Europejska ma zająć jednoznaczne stanowisko potępiające działania Rosji, czy NATO musi podjąć wspólne działania? Pamiętajmy, że w obu tych organizacjach międzynarodowych działa prawo konsensusu, czyli na włączenie wojsk w NATO musi mieć zgodę wszystkich państw. Wystarczy, że jeden kraj wypadnie, zaczynamy mieć problemy. I o to chodzi. To jest to inwestowanie. Pamiętajmy, że korzenie Putina to są korzenie oficera wywiadu radzieckiego. Całe jego otoczenie pochodzi ze służb.
No, on się z KGB wychodzi. To.
Tak, no, w związku z tym to, co on robi, wpisuje się w pewne myślenie o kreowaniu bezpieczeństwa światowego metodami służb specjalnych. To nie jest przypadek odosobniony, to również w innych okresach, w innych krajach miało miejsce, ale teraz to obserwujemy. My te mechanizmy mamy rozpoznane. Wiemy, jak to wygląda, wiemy, jak to działa, wiemy, jaki jest cel. I teraz wracając do pana pytania, <clears throat> czy takie osoby będące, tu w cudzysłowie, agentami wpływu, bo po to, żeby tak powiedzieć, trzeba mieć dowody, mogą być w Polsce? Tak, mogą być w Polsce. Realizują politykę świadomie lub nieświadomie. W przypadku agentury wpływu mamy jeszcze świadomą działalność i nieświadomą. Świadomi są ci, którzy wiedzą, że to, co inicjują, to, co robią, służy interesowi obcego państwa. W związku z tym oni to robią w pełni świadomie.
A robią to też dobrowolnie i z nieprzymuszonej woli, czy może być tak, że ich wola jest przymuszona szantażem, teczkami, taśmami?
Tak może być. Tak może być. W służbach mamy takie określenie MAIS, Pieniądze, money, ideology, szantaż i ego. Te cztery elementy są wykorzystywane w pozyskiwaniu ludzi. I wyobraźmy sobie sytuację taką. Mamy polityka, który jest bardzo ambitny, ma duże ego, takie ego, że jakby spadł z poziomu swojego ego na poziom swojego IQ, to by się zabił. I ten człowiek chce zrobić karierę. Otaczamy go ludźmi związanymi ze służbami wrogiego nam państwa. Dajemy mu informacje. On te informacje konsumuje, bryluje w mediach, w parlamencie, różnego rodzaju wypowiedzi, kontakty. Jest świetnie przygotowany. Na każdy temat, który się pojawia, ma wiedzę znacznie wykraczającą poza granice takiej ogólnej wiedzy, nawet polityka, a na pewno, przepraszam, z pełnym szacunkiem dla dziennikarzy, może wiedzieć więcej niż dziennikarze go przepytujący. Zbudował sobie pozycję. No i w pewnym momencie, kiedy już ma krok do wysokich stanowisk w państwie, otrzymuje sygnał, że już nie będzie miał tego wsparcia ze strony swojego zaplecza. On się dziwi, dlaczego. No, musielibyśmy to w jakiś sposób sformalizować.
Sformalizować.
W związku z tym proponujemy, że my, ludzie pana otaczający, jesteśmy związani ze służbami nieprzyjaznego panu państwa. Całe pana życie budowaliśmy pana karierę. Pan na naszych materiałach osiągnął wysokie stanowiska, a teraz chcemy to zamknąć, zapakować i wyjechać.
Albo może pan się odwdzięczyć
Albo może pan zgodzić się na to, że pan będzie robił to świadomie.
i kontynuować swoją ciężką i pracę.
Widzi pan, krótka rozmowa i jak wiele daje i panu, i mnie również.
Panie generale, Macierewicz także hashtag KOR. Może być tak, że ten człowiek, oczywiście to hipoteza, od początku był po tamtej stronie mocy?
Panie redaktorze, ze względu na moją wiedzę na ten temat, pozwoli pan, że nie odpowiem. Po prostu nie, uczciwie mówię, nie odpowiem, ale
Mhm. Czyli pan wie, ale nie powie.
tak.
Ja przypomnę, że państwa i moim gościem dziś w rozmowie dnia cały czas jest generał Marek Dukaczewski, były szef Wojskowych Służb Informacyjnych. Panie generale, witam ponownie. To tyle chodzi o konferencję, ale tam bardzo ważne nazwisko, Zbigniew Ziobro, który również ma mnóstwo teczek.
Witam jeszcze raz.
No to jest fakt, bo miał dostęp do Pegasusa, którego kupił z pieniędzy z Funduszu Sprawiedliwości. I pytanie, czy za pana czasów w podobny sposób można było podsłuchiwać posłów opozycji lub używać tego typu narzędzi inwigilacji do tego, by osiągnąć jakiś polityczny cel?
Nie stosowało się technik operacyjnych po to, żeby osiągnąć cel polityczny. Stosowało się technikę operacyjną po to, żeby walczyć z zagrożeniami bezpieczeństwa państwa, z przestępczością w różnych kategoriach, zorganizowaną i czasami pospolitą. I w takim celu były wykorzystywane środki techniki operacyjnej. Środki techniki operacyjnej zawsze były podejmowane i realizowane po zgodzie prokuratora i sądu.
Jak mam świadomość tego, jak działa Pegasus, to to można robić w ogóle poza wymiarem sprawiedliwości, a więc informacje uzyskiwane przez ten system monitorowania telefonii komórkowej, połączeń, sieci internetowych, systemów teleinformatycznych zezwala na zbieranie informacji bez ustawowej zgody sądu i bez wcześniejszej akceptacji prokuratora.
Wcześniej takim głównym tematem naszej rozmowy była postać Antoniego Macierewicza w kontekście działań i likwidacji wojskowych służb informacyjnych, ale w końcu pan Macierewicz to dobry kolega prezesa PiS Jarosława Kaczyńskiego, byłego wicepremiera do spraw obrony. Myśli pan, że prezes PiS może mieć dostęp do wiedzy na temat pana Macierewicza, z której mogłoby wynikać, że ten jest agentem, a i tak utrzymują wspólny, bliski kontakt?
Nie, nie sądzę, żeby tego typu informacje stanowiły o tej silnej relacji. Ta relacja ma charakter raczej wspólnoty poglądów, wspólnoty widzenia, a również w związku z tą tragedią, katastrofą lotniczą, jaka miała miejsce w 2010 roku, no to jest również pewne wspólne działanie w celu zdjęcia moralnej odpowiedzialności za tę katastrofę lotniczą.
A może być tak, że Jarosław Kaczyński ma teczki na Zbigniewa Ziobro, Macierewicz na Ziobro i na nich obu i właściwie tylko ten punkt sprawia, że oni jakiś respekt do siebie czują?
To nie jest tak skomplikowane. To jest, wydaje mi się, prostsze. Wszyscy ci panowie boją się odpowiedzialności za to, co w ciągu od roku 2015 do roku 2022, jak do tej pory, ale na pewno do czasu wyboru w 2023 roku, a więc 8 lat, boją się odpowiedzialności karnej i konstytucyjnej za to, co zrobili.
Karnej?
To ich łączy. Nie chęć posiadania władzy. Strach przed odpowiedzialnością karną i konstytucyjną.
Oni są świadomi tych czynów według pana.
Oczywiście, że tak, to ich łączy. Fakt, że to ich łączy, świadczy o tym, że oni są w pełni świadomi czynów, które dokonali.
Bo tu gośćmi w tym programie bardzo często są, panie generale, politycy, rzadko osoby z taką wiedzą jak pan, częściej sędziowie, prokuratorzy, ale ci politycy często, a to jest moje ulubione pytanie, które im zadaję na koniec każdej rozmowy dnia, czy obiecają swoim wyborcom na prawie rok przed wyborami, że postawią między innymi Ziobrę, Macierewicza przed sądem i ktoś w końcu już suwerennym, praworządnym kraju postawi im zarzuty karne. I oni zawsze obiecują, że tak. I ja mam dylemat, czy to populizm, czy może faktycznie realna wizja tego, co czeka te osoby, o których dzisiaj rozmawiamy.
Na pewno pewne elementy populizmu w tym występują, ale Jeżeli mamy mówić poważnie o państwie, jeżeli mamy myśleć poważnie o państwie, jeżeli mamy budować poważny obraz poważnego państwa, to musimy rozliczyć wszystko to, co nie tylko w naszej ocenie Polaków tu mieszkających, ale również naszych sąsiadów, przyjaciół poza granicami kraju, złego działo się w Polsce. Musimy to rozliczyć, żeby takim ludziom jak pan, pana koleżankom i kolegom z kolejnego pokolenia dać gwarancję, że nie tylko to rozliczymy, ale rozpracujemy mechanizmy, które doprowadziły do tego, że to było możliwe i te mechanizmy zostaną wyeliminowane. A więc powrót do trójpodziału władzy, żadnych wpływów na sądy władzy wykonawczej czy władzy ustawodawczej. Podstawą państwa demokratycznego jest trójpodział władzy. Ten trójpodział władzy obecnie nie funkcjonuje. Jeszcze broni się, jak kiedyś Częstochowa, tak teraz bronią się sądy, ale tu naprawdę niewiele brakuje, żeby poza prokuratorami, służbami specjalnymi, resortem obrony narodowej, spraw wewnętrznych zostały przejęte sądy, bo parlament poprzez tą małą, niewielką większość parlamentarną ma jednak moc sprawczą. Ale nie ma żadnej dyskusji w parlamencie takiej, która byłaby określana pojęciem dyskusji demokratycznej. Posłom wyłącza się mikrofony, posłom zamyka się usta na komisjach. Komisje są tak skonstruowane, że w ważnych komisjach dla funkcjonowania państwa większość mają posłowie koalicji rządzącej. Najlepszym przykładem jest Komisja do Spraw Służb Specjalnych, <clears throat> gdzie dobrym zwyczajem przez wiele lat było to, że na czele Komisji do Spraw Służb Specjalnych stał poseł opozycji. To gwarantowało, że niezwykle newralgiczny, wrażliwy społecznie obszar, jakim jest wchodzenie w prawa chronione konstytucyjnie, w naszą prywatność, mogły być pod kontrolą parlamentu. Bo jeżeli robiła to władza, to Komisja do Spraw Służb Specjalnych kierowana przez posła opozycji i gdzie opozycja ma większość, może takie sprawy rozliczyć. Obecnie nie, dlatego że kieruje komisją poseł koalicji rządzącej i prezydium komisji i większość tam ma również partia rządząca. Nie ma możliwości. Gdzie pan pójdzie, jeżeli zostaną pana prawa naruszone? Do prokuratury?
Niebo upolitycznione.
Punkt A. Z parlamentu skierują do Komisji do Spraw Służb? Punkt A. Nic nie zrobimy.
Błędne koło.
Błędne koło. Mamy jeszcze sądy, ale nim to do sądu trafi, to nie wiadomo, czy sądy nie zostaną zaorane.
Ale w sądach są takie persony jak sędzia, między innymi sędzia Radzik, biorący czynny udział w aferze hejterskiej, który mówi wprost i pisze to kobiecie, której płacił za wylewanie szamba i pomyj na głowy innych sędziów, że my swoich za dobro nie zamykamy, ale żeby kogoś zamknąć, To trzeba mieć jakąś wiedzę operacyjną, a pewnie, i to pytanie do pana, da się pozyskać właśnie za pomocą służb specjalnych. Czy dzisiaj to jest realna obawa i moja pewnie, i drugiej części każdego, że te służby są używane przeciwko nam, dziennikarzom?
Każdego, tak, każdego z nas, że służby specjalne nie są używane w interesie państwa. Służby specjalne używane są w interesie partii rządzącej.
Obecnie tak jest.
Obecnie tak jest. I ta sytuacja jest sytuacją nienormalną, bo poza tym, że my wszyscy jako obywatele będziemy to coraz bardziej odczuwać, tracimy zaufanie na arenie międzynarodowej, bo kto będzie nam chciał powierzyć ważne dla naszego bezpieczeństwa informacje, skoro wie, że te informacje mogą być upublicznione i nie będą wykorzystane tak, jak powinny być wykorzystane w interesie naszego państwa, jeżeli nie będą służyć interesowi partii. Pamiętajmy, że interes tej partii nie jest interesem państwa.
Czy pan jako generał i były szef WSI połączyłby takie fakty? Ja zadałem, miałem okazję pierwszy raz w życiu, a chyba nie puściłem żadnej konferencji prasowej pana Kaczyńskiego w Warszawie, to na pewno. I pierwszy raz udało mi się ze zdjętą kostką z mikrofonu zadać pytanie o patrioty. To pytanie obiło się szerokim echem. Wtedy padło słowo i sformułowanie, że to ma charakter nie militarny i obronny, a ozdobny. No, słynna konferencja sprzed 2 tygodni. 2 godziny później miałem 8 kontroli policji. Myśli pan, że to połączy pan te fakty jako człowiek, który ma wiedzę na temat tego, jak służby działają?
Ja się zgadzam z pana myśleniem. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Przecież tu chodzi o to, żeby takich ludzi jak pan, czy ludzi, którzy mają odwagę zadawać trudne pytania, zastraszyć. To jeszcze dobrze, że pan ma nieprzebite koła, albo że panu nie sprawdzono.
To jest straszne, co pan mówi. Dziwne maile dostaję.
No to też jest możliwe, to jest możliwe akurat. Każdego można próbować zastraszyć.
To jest naprawdę tak realnie niebezpieczna gra? Pytam o trudnych pytaniach.
Wie pan,
Pytam całkiem serio.
znaczy mówimy o w kraju
Czy coś się może komuś stać tu w Polsce dzisiaj? W związku z tą działalnością?
Jestem przekonany, że przy tym strachu, jaki konsoliduje obecną koalicję rządzącą, czyli ZIEP, obawy o to, że osobom niewygodnym, osobom tak jak pan, młodym ludziom, zadającym pytania, często publicznie, może coś się stać. Nie to, że to będzie zagrożenie takie, że ktoś panu coś zrobi, ale pan ma rodzinę, pan ma znajomych, ma pan jakieś zobowiązania, które można zacząć panu sprawdzać. Można panu tak utrudnić życie, że pan po jakimś czasie wstanie i mówi, po co mi to wszystko? Ja już żadnych pytań nie będę zadawał. I o to chodzi. Nie możemy się poddawać. Dlatego, że jeżeli poddamy się i zobaczą, że my się poddajemy, to jesteśmy zaorani.
Damy za wygraną.
Damy za wygraną. Nie możemy dać za wygraną.
Czy pana zdaniem, pytam w kontekście tej rozmowy i wiedzy, jaką pan posiada, to cytat z tego filmu Służby Specjalne. Nie istnieje dziennikarstwo obiektywne, a rzetelne. To prawda?
Tak.
To powiem panu, że waham się, jaką ja pracę wykonuję.
Czy wie pan, zawsze wyjaśniając sprawy działania służb, kiedy rozmawiałem z dziennikarzami, mówiłem, że państwo robicie dokładnie to, co oficerowie służb specjalnych, wywiadu czy kontrwywiadu. My zajmujemy się problematyką bezpieczeństwa państwa i tego typu informacje pozyskujemy. Państwo jako czwarta władza patrzycie politykom wykonującym działania, działającym w imieniu wyborców na ręce, czy to, co oni robią, jest zgodne z wolą wyborców i czy to, co oni robią, jest zgodne z prawem. W związku z tym zadajecie niewygodne pytania.
Nie wszyscy.
Zadajecie nie wszyscy.
Jest ta druga strona mocy.
Tak, jest ta druga strona mocy. Ja nie mówię o urzędnikach czy funkcjonariuszach partii w mediach, bo wiemy, gdzie ci ludzie funkcjonują. Ja mówię o dziennikarzach, którzy mają odrobinę szacunku do siebie, do zawodu, przyzwoitości, ale szacunku do siebie, że jestem dziennikarzem, to jest godność.
Do zawodu, przyzwoitości jakiejś, etyki.
Bycie dziennikarzem rzeczywiście jest czymś godnym. Tak jak dla mnie bycie oficerem. I jeżeli ma się szacunek do siebie i do swojego zawodu, to nie będzie się ulegało różnego rodzaju naciskom, tylko dlatego, żeby uzyskać lepsze przychody, żeby mieć gwarancję dalszej pracy. Bo przecież no, obydwaj wiemy, sądzę, że również państwo, którzy nas słuchacie, jak wygląda obiektywna rzeczywistość. I ta obiektywna rzeczywistość przedstawiana w mediach reżimowych, gdzie mamy funkcjonariuszy partii występujących jako dziennikarze, jakby z naruszeniem godności tego zawodu, ten przekaz jest zupełnie inny.
Panie generale, jako że mamy dosłownie 2 minutki, a obiecałem sobie, że te pytania panu postawię, gdy się spotkamy w studiu na żywo, to ja połączę je dwa, żebyśmy w tych 2 minutach się zamknęli.
Każde pytanie może pan postawić.
Czy Grzegorz Braun to rosyjski agent i czy ma pan taką wiedzę? Nie muszę mówić, czy tak, czy nie, ale czy ma pan taką wiedzę?
Nie, tą sprawą się nigdy nie interesowałem. Natomiast jako oficer wywiadu analizuję pewne zachowania i pewne postawy. I mogę powiedzieć, że podobnie jak i kilku innych polityków, odgrywa pożyteczną rolę dla mocarstwa, które nie do końca jest nam przyjazne.
A na koniec, mamy dosłownie teraz minutkę, z pana wiedzą na temat polityki, osób, na których pan widział teczki na żywo, na własne oczy w czasach, gdy był pan szefem WSI.
A my się politykami nie interesowaliśmy, nikt.
Ale pewną wiedzę pan miał. Czy pan dzisiaj może spokojnie iść na wybory i może komuś zaufać z tą wiedzą?
Gdy wrzuca pan głos do urny, wykorzystuje pan tą świadomość, jaką pan nabył w tamtych latach?
Tak, tak, tak. Są ludzie, do których mogę mieć uwagi co do sposobu, w jaki sprawowali urzędy, ale nie mam żadnych wątpliwości co do tego, że zawsze kierowali się interesem państwa, pana państwa, mojego państwa, państwa nas wszystkich. I na takich ludzi będę głosował. Natomiast nie będę głosował na tych, którzy mechanizmy funkcjonowania państwa wykorzystują dla własnych, partykularnych interesów, osobistych lub partyjnych.
Panie generale, dziękuję za spotkanie. Generał Marek Dukaczewski, były szef WSI, czyli Wojskowej Służby Informacyjnej.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
No przyznam państwu, że ten program dziennie prowadzę dwa razy. Kilkanaście miesięcy już ten format ma i rzadko kiedy w studio robi się tak gorąca atmosfera, mimo że na dworze dzisiaj minus 9 stopni. Myślę, że była to najmocniejsza rozmowa dnia. Za to panu bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo. Cieszę się.
Państwu też kłaniam się nisko. Za kilka chwil drugie wydanie, ale to po godzinie 13. Proszę być z nami, a ja zapraszam na kolejne wiadomości z kraju i ze świata. To wszystko oczywiście na antenie News24. Adam Bysiek. Do zobaczenia.